W naszym teleturnieju Cebulionerzy. Ten teleturniej jest bardzo popularnym teleturniejem w Polsce. Najpierw zaprośmy pierwszego gościa, a potem wytłumaczymy zasady. Zapraszamy pierwszego <laughs> gościa. Witaj.
<laughs> Witam.
Jak masz na imię, ile masz lat i skąd pochodzisz?
Mam na imię Andrzej. Pochodzę z Podlasia, a ja mam lat tyle, ile widać.
A jakie są pana zainteresowania?
Zainteresowanie to, co popadnie.
Czyli? Dobrze. Siadaj, drogi gościu. Może wytłumaczmy zasady teleturnieju. Nasz teleturniej jest bardzo znanym teleturniejem na świecie i w Europie. W tym teleturnieju jest do wygrania 7000 zł. Masz 7 pytań, na które musisz odpowiedzieć. Za każde pytanie dostajesz 1000 zł. Masz 3 koła ratunkowe, 50 na 50, pomoc kamerzysty i pomoc mnie. Dobrze, więc zacznijmy od pierwszego pytania. Pierwsze pytanie brzmi: w co gramy? Odpowiedź A. Cebulionerzy. Odpowiedź B. Milionerzy. Odpowiedź C. 1 z 10. Czy D. Tak.
A. A.
A dlaczego akurat A? A czemu nie B?
No bo A to A.
A, i masz jakieś jeszcze głębsze pytania? Dlaczego A?
No bo mam tak na początku imię.
A.
Literę.
Aha, okej. Rozumiem. A na pewno chce pan? Na pewno?
Tak, tak.
Ale wie pan, że jak za stracenie ten, to traci pan 1000 zł.
Trudno, żyje się dalej.
No dobrze. Sprawdźmy. Tak, to jest poprawna odpowiedź. Ty, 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 ty.
Tego nie mieliśmy wkleić?
Trudno, dobra. Zadamy dla pana drugie pytanie. Dlaczego cegła nie lata? Odpowiedź A. Bo odkryła grawitację. Bo tak. Odpowiedź C. Bo nie. D. Opatrz hulajnoga.
Proszę jeszcze raz o przeczytanie pytań.
Dlaczego cegła nie lata? Odpowiedź A. Bo odkryła grawitację. B. Bo tak.
Nie odkryła grawitacji.
C. Bo nie. D. O, patrz, hulajnoga.
Bo nie.
Ale ta odpowiedź nie ma sensu. Ta... Wiesz, że jak no. A nie chcesz skorzystać z koła ratunkowego?
Ale nie powiedziałam detywityw.
A.
Więc A.
Więc A mówisz?
Tak, A.
Na pewno?
Tak, na pewno.
A nie chcesz 50 na 50?
Nie chcę.
Na pewno?
Na pewno.
Dobrze. Sprawdzamy. Tak, to jest poprawna odpowiedź. Jest, dobrze.
Yeah.
Teraz odpowiedź, pytanie trzecie.
Dobrze.
Słuchaj. W którym roku urodził się Jan Paweł III?
Mhm.
A. Jutro. B. W środę. C. Tak Pan Jezus powiedział. D. 2077.
D.
Definitywnie. Czy chcesz pan 50 na 50? Nie, nie jest pan pewny. Może pomoc prowadzącego?
D.
Na pewno?
Na pewno.
Nie byłbym tego pewien, ale na pewno?
Na pewno.
Niestety to jest błędna odpowiedź. Poprawną odpowiedzią była odpowiedź C. Tak Pan Jezus powiedział. Dobrze. Ma pan teraz zarobione 2000. Przejdźmy do kolejnego pytania. Dlaczego nie widać? Tak. Pytanie czwarte brzmi tak. Tak? A. Tak. B. Nie. C. Może. D. To zależy.
Jeszcze raz poproszę o przeczytanie pytania.
Tak. A. Tak. B. Nie. C. Może. D. To zależy.
Pytanie poproszę.
Tak. I znak zapytania. To jest pytanie.
Aha. I odpowiedź. <laughs>
A. Tak. B. Nie. C. Może. D. To zależy.
Może.
Nie, to nie może być dobra odpowiedź.
Weź użyj koła ratunkowego.
Może chcesz użyć koła ratunkowego, masz 50 na 50. Pomoc.
50 na 50 poproszę.
Dobrze, więc odpowiedź może i to zależy.
Może.
Odpowiedź może i zależy znikła, więc jest tylko tak albo nie.
Nie.
Na pewno.
Na pewno. Nie, przepraszam, jednak tak.
Na pewno tak?
Tak.
Definitywnie.
Tak.
To jest dobra odpowiedź. Zarobił pan kolejny 1000, już mamy w sumie 3000. Przejdźmy do kolejnego pytania. Dlaczego nie widać powietrza? A. Jest brzydkie. B. Bo wtedy byłoby widać pierdy sąsiada. C. Bo nic by nie było widać. D. Ty się mnie pytasz?
Odpowiedź A. Jest za brzydkie. B. Bo wtedy byłoby widać pierdy sąsiada.
Pierdy sąsiada.
Definitywnie?
Mhm.
Na 100%?
Na 100%.
Na 200?
Mhm.
Definitywnie?
Mhm.
Dobrze. To jest poprawna odpowiedź. Zarobił pan 4000 zł. Przejdźmy do kolejnego pytania. Dokończ przysłowie. Jak się nie ma, to się lubi, to się. A. Lubi, to się ma. B. Chce. C. Prosi o to rodziców. D. Kradnie.
Kradnie.
Na pewno?
Na pewno.
Definitywnie?
Definitywnie.
Nie chce pan korzystać z koła ratunkowego?
Mm-mm.
Dobrze. To jest poprawna odpowiedź. Zarobił pan 5000 zł. Przejdźmy do kolejnego pytania. Jak się śmieje las? A. Hech. B. LOL. C. Mech mech. D. XD.
Mech, mech.
Mech mech. To jest poprawna odpowiedź. Ty, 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 ty.
To też mieliśmy wkleić.
To było ostatnie pytanie. Czy chce pan jeszcze mieć jedno pytanie, aby suma wyszła 7000? Jak pan odpowie na kolejne pytanie, będzie mógł pan zarobić pełną sumę w naszym programie.
Tak. Tak.
Czy chce pan to zrobić?
Tak.
Dobrze. Przeczytajmy ósme pytanie. Jak się nazywa pierwszy film na kanale? A. 9 marca. B. Etui. C. Reklama kart. D. Recenzja cegły.
Nie jestem pewny, ale bym poprosił pomoc prowadzącego.
Dobrze. Ten film nagrywałem pomocy mojego asystenta. Inaczej mojego brata i on był na plastyk.
Gdzie?
Na język, na przedmiot plastyka był potrzebny.
Karty.
Dobrze. Odpowiedź C. Karty.
Tak.
Na pewno?
Tak.
Na 100%?
Tak.
Wstań! Arturze, wstań! To była dobra odpowiedź! Wygrałeś 7000 złotych! Wygrałeś!
Jest! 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 Udało się!
Czy jesteś z tego dumny?
Tak.
Na pewno?
Na pewno.
Jaka radość!
Bardzo dobra.
O, to dobrze, cieszę się. To były bardzo wielkie emocje. Niestety, musimy się już pożegnać. To już jest koniec.
Do widzenia.
Do widzenia.
A jeszcze nie ma 10 minut!
Dobra, dobra, czekaj.
Wychodź, żegnaj.
A helikopter!
Pożegnajmy Artura.
Helikopter.
Żegnajmy Artura, naszego najlepszego I tak oto zakończył się pierwszy odcinek Cebulionerów. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejny, nie dawajcie łapek w górę, bo to nigdy drugi odcinek się nie pojawi, więc róbcie co chcecie, dajcie komentarze, udostępniajcie, no przesyłajcie sąsiadowi, niech pierdy sąsiada, żeby ich nie było nigdy widać, żeby reklama kart zawsze była z nami. I uważajcie na pierdy sąsiada, bo naprawdę są niebezpieczne. <laughs> Ja ostatnio szłem sobie przez las i widzę pierd sąsiada. A żebym się zdziwił, co pierd sąsiada robi w lesie. Ale to już długa historia, opowiemy w innym filmie. Na razie, do zobaczenia.
Dobra, czy powiedz jeszcze, że chcesz mieć 1000 subskrypcji, żeby coś zarabiać na tych filmach.
Co?
Że chcesz zarabiać na tych filmach, to
A no tak, jeszcze ten. Potrzebuję 1000 subów, bo tak, bo lubię. To mi da bardzo wielką motywację do nagrania kolejnego filmu za 2 lata, więc wiecie co robić. Żegnajcie.